Hej, plejadianka dziś na ziemię se wróciła, stanęła w progu i nagle ją olśniło. Coś ją robiła, przecie mam dzieci swoje, nie w kosmosie, nie w niebie, ino tu pod Tatrami moje. Patrzy na życie, co jej uciekło bokiem, łzy w oczach ma tu luka, jo byłam z tym obłokiem. Duchowe baganie zamieniła w prawdę, bo dzieci czekały, nie żadne wszechświaty. A teraz odżyła, hej, kobieta góralska, już nie wierzy w gadanie tego chłopa anielskiego. Kominiarz przyszedł, komin tylko sprawnie, bo z orzejem to był żart, kpina i życie marne. Ej, odtykają, odtykają, tak po góralsku, każdy następny lepszy, jo już nie wracam do paskudztwa o małym waku, bo jak komin drożny, to i serce śpiewo, a nie jak u Andrzeja. Wieczne pięć D, wieczne pięć D tego. Hej, plejadianka wstaje, oczy jak dwie gwiazdy. W końcu miał dobrą faję, ale nie kosmiczne, tylko ludzkie swoje jasne. Patrzy na świat, no w końcu wiem, co jest życie, a nie latanie za chłopem, co bajdurzy o wszechświecie, a w gaciach śmiecie. Sukienka góralsko, włosy w warkocz plecione, serce dudni basem, jak grają tatrzańskie dzwony. A kominiarz w progu, pani komin do roboty i wszystko gra lepiej niż kosmiczne głupoty. A teraz odżyła, hej, kobieta góralska, już nie wierzy w gadanie tego chłopa anielskiego. Kominiarz przyszedł, komin tylko sprawnie, bo z orzejem to był żart, kpina i życie marne. Ej, odtykają, odtykają, tak po góralsku, każdy następny lepszy, jo już nie wracam do paskudztwa o małym waku, bo jak komin drożny, to i serce śpiewo, a nie jak u Andrzeja. Wieczne pięć D, wieczne pięć D ego. Hej, babka wolno, nie potrzeba jej przewodników, bo sama dobrze wie, jak się pozbyć dymników. Gdzie trzeba przedmucha, gdzie trzeba przeczyści, nie jaką żej, co tylko gada, a nie cuć, kiedy wkłada. Świat wrócił na miejsce, nie trudno to zauważyć. Jak się człowiek przebudzi, to może wreszcie coś naprawić. A że komin czysty, to znak jest na niebie, że plejadianka w końcu wróciła do siebie. A teraz odżyła, hej, kobieta góralska, już nie wróci do krainy bajdłużej orżejowego bełta. Kominiarz wchodzi, robi robotę fachowo, bo życie to nie kosmos, trzeba działać ziemiowo. Ej, odtykają, odtykają, serce się śmieje, wolność pachnie dymem, co już góralce nie grzeje. I dobrze, że zeszła na ziemię, bo to jest moc prawdziwo, nie plejadiany, nie bajki, ino zwykłe ludzkie życie.
Mŏ za piykne ego. Mŏ za piykne ego.
Jeśli natknąłeś się na ten filmik i go polubisz, to znaczy, że masz wielką knagę, ale jeśli ktoś ci go wysłał, to znaczy, że masz małą faję.